Wszystkim do najwyższego poziomu, najlepszym jedenastym tierem z tych wszystkich będzie oczywiście Black Rock. Jeżeli zastanawiacie się, czy warto poświęcić swój czas na te misje osobiste, myślę, że jak najbardziej ten czołg króluje wśród jedenastych tierów. Faktycznie aktualnie ma go dość mała liczba graczy, bo około dwadzieścia jeden tysięcy, przez co faktycznie te wyniki mogą być na nim lepsze, ponieważ no ci najlepsi przede wszystkim zdobyli sobie już ten pojazd. Jednak mimo wszystko ze względu na tą mechanikę podwójnego strzału, jeżeli przebijecie dwa pociski oraz ze względu na swoje parametry, ten czołg jak najbardziej powinien być na tym najwyższym tierze. Dalej będziemy sobie już szli po kolei. No i moi drodzy, mamy tutaj A M X sześćdziesiąt siedem Imbatable, bądź też Imbatable, jak go kto tam nazywa. Słuchajcie, jest to czołg, powiem wam szczerze, drugi pod względem wyników w całym tym rankingu graczy z ostatniego miesiąca, ale sprawa jest taka, że jest to magazynek, no i ze względu na to nie jest to czołg dla każdego. Nie mogę go umieścić obok Black Rocka, natomiast faktycznie ta mechanika, gdzie mamy te cztery pociski, gdy zostawimy sobie jeden pocisk, ładują nam się pozostałe trzy, możemy go wystrzelić w dowolnym momencie. Ciut dłużej wtedy będziemy ładować, ale faktycznie jest taki moment, że możemy mieć nawet pięć pocisków po czterysta dwadzieścia. To to oznacza przede wszystkim dużą siłę ognia, ale tak jak zaznaczyłem na początku, nie jest to czołg dla każdego. Jednak mimo wszystko jak najbardziej mogę go umieścić w klasie A. Jeżeli byłby on prostszy w obsłudze, jak najbardziej znalazłby się tutaj, jednak ze względu na to, że no nie jest to czołg dla każdego, tak jak mówiłem, jest to magazynek wymagający już troszkę umiejętności. Myślę, że to miejsce będzie jak najbardziej odpowiednie dla tego pojazdu. Dalej mamy Meda, Meda francuskiego, również jest to magazynek, jednak dużo osób narzeka na jego mechanikę. Tutaj podłącza się nam magazyn ładowania i doładowuje się nam y, po jednym pocisku. Jeżeli chodzi o materiał z tego pojazdu, był on na moim kanale, co jest plusem? No przede wszystkim możemy to ładowanie wyłączyć w dowolnym momencie, natomiast jest tutaj na przykład taki problem opuszczania działa, jeżeli mamy wieżę obróconą do tyłu o sto osiemdziesiąt stopni. Faktycznie tego opuszczania wtedy nie ma ze względu na umieszczenie tego magazynu, no i ze względu na jego chociażby maskowanie, celność, no nie jest to pojazd za dobry w moich oczach. Odbiło się to też również na wynikach graczy, ponieważ on znajduje się mniej więcej w połowie stawki pod względem wyników i ja umieściłbym go osobiście w klasie C. Moim zdaniem, no jeżeli komuś ten pojazd faktycznie podejdzie, em, nauczy się nim grać, no będzie to, mm, myślę, dobry pojazd y, dla takiego gracza. Jednak mimo wszystko nie jest to czołg dla każdego, tak jak również w przypadku Imbatable. Tutaj również, no, wymaga to troszkę umiejętności, ale ma ten czołg takie problemy jak na przykład właśnie maskowanie, chociażby ten czas ładowania, gdzie ono się rozpoczyna po paru sekundach dopiero i też odłączenie tego magazynu chwilkę trwa, Myślę, że tutaj klasa C będzie jak najbardziej odpowiednia dla tego pojazdu. Mamy tutaj Breakera, czyli następcę Badgera. No i moi drodzy, jest to już pojazd dla większej ilości graczy. Ma on mechanikę taką, że im dłużej jedziemy do przodu, tym mamy większą moc na tonę. Wyniki graczy na tym pojeździe nie są zbyt dobre. No i z czego to może wynikać? No pewnie z tego, że gracze w międzyczasie nauczyli się go przebijać. No ale mimo wszystko, jeżeli ktoś jest fanem Badgerów, wolnych pojazdów, które są dobre pod względem chociażby D P M-u, no to ten Breaker mógłby się im spodobać. Ja tutaj tego Breakera umieściłbym w połowie stawki. On ze względu na wyniki graczy jest tam gdzieś bliżej dołu. Myślę, że jest to czołg dla większej ilości społeczności i z tego względu umieściłbym go właśnie w klasie B. Dalej mamy pierwszy taki typowy czołg ciężki. Jest to B Z K siedemdziesiąt dziewięć z dopalaczami, jednak nieco innymi niż w przypadku swoich poprzedników, ponieważ tutaj faktycznie te dopalacze są, można powiedzieć, nieskończone, natomiast potrzebują chwili, żeby tak jakby się z powrotem naładować. No i tutaj ten czołg myślę, że jak najbardziej może przypaść graczom do gustu. Myślę, że można go wrzucić do klasy A. Jeżeli chodzi o jego mobilność, no to oczywiście jeździmy sobie lepiej na tych rakietkach. Jest fajna siła ognia, jest fajny pancerz, na wieży oczywiście, na kadłubie niekoniecznie. Jest to czołg dla większej ilości graczy ze względu na prostotę jego obsługi. Jest to taki typowy czołg ciężki, który faktycznie może szybko dostać się na pierwszą linię. Myślę, że tutaj tier A będzie odpowiedni. Dalej mamy Szakala. Szakala, który jest następcą polskiego C S A, jedyna polska jedenastka jak na razie. No i Szakal również plasuje się na wysokim miejscu. Jeżeli chodzi o jego umiejętność, mamy tutaj oczywiście zarówno tak zwane turbo, czyli tryb szybkiej jazdy, jak i fajną celność. No i ten czołg, myślę, no powiedzmy sobie, zdominował randomy, ponieważ faktycznie no dobre wyniki na nim kręcą gracze, no ale również potrafi dać dużo od siebie w bitwie, nawet i samodzielnie, jeżeli zdobędzie dobrą pozycję. Myślę, że jest to czołg bardzo fajny. Nie jest to też czołg dla każdego, to warto powiedzieć. Natomiast myślę, że tutaj w klasie A jak najbardziej znajdzie się dla niego miejsce ze względu na wyniki, jakie kręcą na nim gracze. No i dalej mamy takiego Contrivera. Jest to dwulufowiec po oczywiście kanopenerze. Czy on zdominował randomy patrząc na ten ranking po miesiącu? No nie do końca, ponieważ no nie ma on nic specjalnego. Ma on oczywiście ciut lepszą salwę, ma on fajny pancerz, dolną płytę, która jest dość mała ze względu na jego podwójne gąsienice. Jednak czy wyróżnia się on jakoś specjalnie na tle innych? No powiem wam szczerze, że niekoniecznie. Faktycznie jest to pojazd dość dobry, no ale mimo wszystko, jeżeli miałbym wbijać jakiś czołg ciężki, no to pewnie byłby to właśnie chociażby B Z siedemdziesiąt dziewięć, ze względu na to, że on potrafi uderzyć raz, ale dobrze. Contriver jeszcze ma problem tego, że nie ma on za dobrej mobilności.
No i myślę, że obok swojego kompana z nacji jak najbardziej będzie dla niego miejsce. No i teraz już przechodzimy do Hirschkäfera. No ja jestem fanem T D ków oczywiście. No i jak najbardziej ten pojazd mi się podoba. Jednak czy jest on lepszy od Grilla piętnaście? No powiem wam szczerze, że no różne są tutaj za i przeciw. Natomiast żeby oddać, oddawać te lepsze strzały, no to trzeba czekać mimo wszystko długo, długo. No chyba że macie już go ulepszonego na maksa, żeby to działo nam się nagrzało, zanim ono się rozpocznie nagrzewać. Myślę, że tutaj klasa C raczej będzie dla niego odpowiednia. Też gracze nie do końca go ogarnęli, można powiedzieć, ponieważ jest on przedostatni pod względem wyników. No i myślę, że tutaj będzie to dobra sprawa, jeżeli damy go w przedostatnim poziomie. Kolejnym pojazdem jest następny typowy czołg ciężki z fajną mobilnością, no i świetną mechaniką taranowania. Oczywiście chodzi tutaj o K R jeden. No i jak już go tak wychwaliłem, myślę, że jak najbardziej mogę dać go do klasy A. Tutaj moim zdaniem jest to pojazd dobry dla wszystkich, ponieważ no nie wymaga on specjalnie tutaj dużo kombinacji, jeżeli chodzi o grę. Ma on fajną alfę, ładuje dość sprawnie, no i jeszcze ten mechanizm taranowania. Jeżeli chodzi o jego pancerz na wieży, świetny. Jeżeli chodzi o pancerz na garnku, również ciężko czasem w niego trafić ze względu na to, że na pojazd radziecki, no ma on dobre opuszczanie działa. Pancerz kadłuba również bywa tutaj kapryśny dla przeciwników. Jeżeli nauczycie się dobrze ustawiać tym czołgiem, możecie wycisnąć z niego bardzo dużo. K R jeden zdecydowanie swoją popularnością bije wszystkich na głowę, ponieważ dwa i pół miliona graczy ma go już na swoim koncie, gdzie drugi jest tutaj T osiemset trzy, no i tam już jest i półtora miliona tych pojazdów na serwerze. Ja myślę, że jak najbardziej jest to słuszne miejsce dla K R jeden i polecam go tutaj wbijać. Kolejna sprawa, jedyny light z jedenastych poziomów, no i myślę, że tutaj możemy w końcu przejść sobie do tej najwyższej klasy, klasy S, i można go postawić koło Blackrocka. Zdecydowanie ten Borkenkäfer jest fajny pod względem mm, chociażby spotowania, pod względem umiejętności, która pozwala na to, że po trafieniu w pojazd przeciwnika wykryty przez nas, on świeci się dłużej i dostaje więcej uszkodzeń. Borkenkäfer, tak jak i zresztą R H M na dziesiątym poziomie, o którym film był również niedawno na kanale, są to dwa lighty bardzo dobre zarówno pod damage, jak i pod spota. Myślę, że jeżeli jesteście fanami lightów, no to ten czołg jak najbardziej przypadnie wam do gustu i polecam go sobie wbić, ponieważ jest to jedyny light jak na razie na jedenastym poziomie. No i dalej myślę, że możemy sobie uzupełnić tutaj w końcu najniższy poziom tier D. Wrzucam tutaj Leoparda sto dwadzieścia. W rankingu graczy jest dość popularny, natomiast nie robi on jakichś świetnych wyników. Nie ma tutaj za bardzo nic specjalnego. Poza tym, że mamy mimo wszystko ulepszoną celność. Szczerze wam powiem, że Leopard jeden, czyli jego poprzednik, jest lepszy na dziesiątych tierach niż sam Leopard sto dwadzieścia na jedenastkach. No, ze względu na to, że pewnie jego mechanika nie jest za bardzo specjalna, no nie wyróżnia się on niczym zbytnio. Tutaj tego Leoparda trzeba umieścić jako jeden z najgorszych pojazdów, no chyba że dostanie on jakieś zmiany. Mam nadzieję, że zmiany dla jedenastych tierów po paru miesiącach się pojawią. Wymaga on pewnych poprawek i myślę, że tutaj jak najbardziej się ze mną zgodzicie. Dalej mamy obiekta czterysta trzydzieści dwa U i powiem wam szczerze, że Medic jest fajny. Myślę, że tutaj obiekt, no, znalazłby się gdzieś po środku mojej e, całej klasyfikacji. E, gdzieś obok Contrivera, gdzieś obok Breakera. Nie są to pojazdy słabe, ale nie też bardzo dobre, tak jak chociażby te tiery wyżej. Powiem wam szczerze, że ma on fajną tutaj mechanikę nagrzewania tego pocisku, że zadajemy więcej uszkodzeń, jednak no nie robi to jakiejś ogromnej różnicy jak na takiego meda. Myślę, że tutaj jego pancerz też nie jest świetny, no nie jest to pojazd najgorszy, więc wrzucę go właśnie po środku mojej klasyfikacji. No i dalej kolejny pojazd, który nie za bardzo podbił tutaj randomy, czyli S T R V sto siedem dwanaście. Wrzucę go obok Leoparda. No powiem wam szczerze, no zwykły street tak naprawdę. No może ma on tam ciut lepsze wartości pod względem celności. Ten tryb bunkra, no tak naprawdę po co to komu? No również wymagałby on tutaj poprawek, żeby faktycznie być ciut lepszym. Hirschkäfer jest lepszym pojazdem od Streeta, no i przy tym tutaj zdecydowanie pozostanę. No i powiem wam szczerze, teraz kolejny jeden z najlepszych pojazdów T osiemset trzy. Widać też to po popularności i po dobrych wynikach. Tutaj mamy tę zależność, że jest to pojazd popularny u graczy i przy okazji robią oni na nim dobre wyniki, ponieważ on plasuje się tutaj w górze tej klasyfikacji pod względem wyników. No i myślę, że ten Amerykaniec jak najbardziej jest dobrym czołgiem ze względu na swój D P M, ze względu na swój pancerz, mały garnek mimo wszystko, jak opuszczamy sobie to działo. No ma on co prawda dziury w kadłubie, łatwo jest go przebić na side scrapie, natomiast faktycznie typowy wieżowiec z dobrym D P M-em to jest to, czego szukacie, jeżeli jesteście fanami tych pojazdów. No i dalej mamy tutaj Taschenratte i Taschenratte myślę, że możemy sobie umieścić tutaj. Jeżeli chodzi o jego porównanie z poprzednikiem, czyli z Mausem, ten pojazd ma zdecydowanie lepszy pancerz na swoim poziomie. Trudniej jest go chociażby przebić nawet po wieży. Po kadłubie też jak on się tam nam pokontuje, no ciężko jest go tak naprawdę gdzieś uszczypnąć. Przy okazji ma on ogromną masę, także nawet taki K R jeden taranując go nie zada mu bardzo dużo. Ehm, również te dodatkowe działka robią robotę. To jest, myślę, coś, czego brakowało nam w czołgach, czyli jeszcze dodatkowa siła ognia. To jest naprawdę forteca, która jest ciężka do przejścia. Jeżeli ustawi się gdzieś na side scrapie, jeżeli dobrze pokontuje jeszcze tą wieżę, no to nie dość, że da nam dużo swoim pojedynczym działem, to jeszcze strzeli nas z haeków. Jeżeli mamy mniej pancerza, no to zada nam dużo damage'a. Tak czy siak może zdjąć gąski co tam dwadzieścia parę sekund. No i myślę, że tutaj jest to pojazd dobry pod względem siły ognia, pod względem pancerza i pod względem e, całych swoich umiejętności. No i na koniec zostaje nam haker. Haker, który jest medem również bardzo dobrym i tak jak widzicie, no dużo pojazdów mam tutaj w górze tej swojej klasyfikacji. No i myślę, że jak najbardziej te tiery S oraz A mógłbym wam polecić do wbijania. Słuchajcie, haker, pojazd średni amerykański, który zdecydowanie naprawił, że tak powiem, całą wizję tych średnich Amerykańców. Dobry pod względem D P M u, fajny pod względem pancerza, no na wieży przede wszystkim. Natomiast mamy tutaj również dobry D P M, fajną celność, fajną umiejętność i myślę, że jak najbardziej obok tutaj Taschenratte, K R jeden, Szakala, B Z i Imbatable, on może tutaj się wam przydać. Myślę, że również też do misji, jak i codziennych randomów. Jest on również wysoko pod względem wyników graczy i na tym kończymy nasz ranking. To było moje zestawienie jedenastu tierów. Tak jak mówiłem, jeżeli tutaj się z czymś nie zgadzacie, napiszcie mi w komentarzu, bo jestem ciekaw waszych opinii. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego materiału, kliknijcie sobie tutaj.